Edipresse Książki prezentuje.
Nauka angielskiego bez zakuwania słówek i niezrozumiałych regułek? Niemożliwe, a jednak. Beata Pawlikowska, podróżniczka i pisarka, dzieli się z nami autorskim sposobem na naukę języka obcego. Będzie intuicyjnie, szybko i efektywnie. Praktyczny kurs języka angielskiego to książka wraz z płytą oraz praktyczne fiszki podróżnicze dla wszystkich, którzy po angielsku chcą mówić i rozmawiać, a nie tylko przepisywać w zeszycie nudne konstrukcje. Kurs na płycie pomoże skorygować wymowę, książka utrwalić nabytą wiedzę, a fiszki będą pomocne w każdej podróży. Ćwicz codziennie. Mów codziennie. Nie bój się. Oswoisz język szybciej, niż myślisz, przekonuje Beata Pawlikowska. Sprawdź, jakie to łatwe. Praktyczny kurs języka angielskiego. Fiszki podróżnicze. Od Edipresse Książki. Do nabycia w dobrych księgarniach oraz na hitsalonik.pl.